Wciąż są frajerzy, którzy myślą, że tylko dlatego, że są wielcy, zdominują ring, ale rzeczywistość wszystko rozwala i ta iluzja sprawiła już, że wielu olbrzymów, którzy uważali się za niezwyciężonych, zostało zniszczonych na oczach wszystkich. Przygotuj się na najbardziej szalone momenty, kiedy mali wojownicy miażdżyli gigantów. Ten gość znany jako Baby Hulk. Baby Hulk nie miał litości i po prostu przejechał po przeciwniku.
Fight long, yep. Teep. Yep, yep. Teep. Nice. Yep, keep those teeth. Those teeth. Nice. Leg kicks are there too. Sprawl, sprawl, sprawl. Fight underhooks, underhooks. Yeah, relax, you good. Fight underhooks. Up, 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 up. All right, nice, nice, nice. Hands up, yep. Wrap around the arm, wrap around the arm, wrap around his arm.
Get it, get it.
Control the head, control the head.
Hook the leg.
Up kick, up kick. One minute. Up kick, nice, nice.
Hook the leg, Kyle.
Nice. There you go.
Watch the rabbit, watch the rabbit.
Up, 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 up. Up, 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 up.
Keep going, keep going, keep going, keep going.
Grab him, grab him, grab him, grab him, grab him. Six,
five,
Get up, get up, get up, get up. We got six.
O, jeśli myślałeś, że ten nokaut był brutalny, poczekaj na następny. Hej wojowniku, zanim obejrzysz dalej, zasubskrybuj kanał, żeby nie zaliczyć nokautu. Gość stanął naprzeciw wojownika dwa razy większego i to, co się wydarzyło, było prawdziwym pokazem z nokautem. Po sprzeczce na ulicy ci kolesie ustawili prawdziwą walkę. Całość nagrana na YouTube. Olbrzym miał metr dziewięćdziesiąt sześć i myślał, że to mu wystarczy do zwycięstwa.
Take the center, dude.
Two, three, four. All right, fellas.
Został po prostu przejechany bez litości. Dawid kontra Goliat w wersji bijatyki. Mirko Cro Cop
そして本マンにミルコの左は届くのか。
kontra koreański gigant Hongman Choi.
ミルコのキックを受けるのか。
Tak się prawie dwa metry dwadzieścia wzrostu i sto pięćdziesiąt kilo. Potwór ruszył z brutalną siłą, ale zawiódł.
止めると怖いですね。
左ミドルキックです。
でも普通ならあれハイキックです。
また左、それを捕まえようというチョンマンだ。さあチョンマンが前に出た。
また怖いですね。そうですね。
パンチもなかなか顔面捉えるのが難しいんじゃないのかなというふうに思いますね。
はい、なるほど。まあ下からね、にかいにこう打ち上げるような形になりますもんね。このような光景というのは今まであまりありません。さあ出てきた。
勝田さん、赤ミルコサイドですけれどもね、絶対にグラウンドには行くなと。
はい、ええ、
で、相手ビビっているからパンチをもっと繰り出していけ。
なるほど。ええ、
で、レバー、肝臓を狙っていけという指示が出ています。
はい、プロ、そのチェオンマン前出てきました。
腫れてますね。一発いったの。
さあ捕まえるか。
本間選手、本間選手はね、
まあそのグローブのサイズ、
捕まえた。捕まえました。捕まえましたね。
Mirko Cro Cop niszczącym ciosem powalił bestię i uciszył świat.
今
そうですね、もう組み合ったところが一つのポイントになるでしょうね。
ええ、ミルコのローブロー、おっと左、インロー、インローが入りました。膝を抱えて倒れ込んだミルコ。
Dla tych, co żyją w iluzji, że rozmiar to wszystko, czas się obudzić. Ten ciężki wszedł pewny siebie do ringu przeciwko wojownikowi Muay Thai i wyszedł rozwalony po zaledwie trzech potężnych kopnięciach. Zobacz co teraz. Potwór kontra brazylijski gladiator. Minotauro zmierzył się z Bobem Sappem. Ludzkim czołgiem o wadze sto siedemdziesiąt kilo czystej furii. Olbrzym miażdżył Minotauro brutalnymi rzutami i szalonymi ciosami.
Ale Minotauro zamienił chaos w spektakl i zaszokował cały świat. Fiodor wyzywa Zuluzinho, ludzkiego czołga ważącego ponad sto siedemdziesiąt kilo.
Zuluzinho needs to keep his distance, avoid the takedowns. Use
Fiodor ruszył z dziką siłą
and look at what he's now. He's right there square to Fyodor Emelianenko.
I gotta tell you, not taking it away from
Oh my God, that's it. Oh no. Oh no. Oh my God, that's it. Oh no. Oh no.
Absolute machine. A barrage.
i zmiażdżył potwora.
Absolute machine. A barrage of
That's it, that's it.
Bradley Martin jest ciągle wyśmiewany w internecie, bo myśli, że tylko dlatego, że ćwiczy i waży sto dwadzieścia kilo, może pokonać zawodowców.
You think you beat me in a street fight?
You in a street fight?
Yeah.
You're a, you're a podcaster, brother.
I love it. I love it.
<laughs>
Student ważący trochę ponad siedemdziesiąt kilo, ale głodny zwycięstwa. Chciał udowodnić światu, że Bradley to ściema i udowodnił to, dając show przed kamerami. Trzymaj to! Ten potwór sto osiemdziesiąt kilo wszedł z miną, że zniszczy wszystko, ale to on wyszedł zniszczony przez znacznie mniejszego przeciwnika.
I mean, Igor thrown three, four, five hooks to the face of the Mangler, and the Mangler's having a hard time staying up there.
The capital city, and this has just been one great bout as they go almost to the thirteen minute mark. Again, no time limit, so these guys will fight until one of them cannot fall. And right now, Igor going away with the right hook This time with the left, he is tapped out. Fred Floyd has said he's had enough. With that, just over thirteen.
Podobała ci się ta epicka walka? To oszalejesz, gdy zobaczysz dzień, w którym Jon Jones uśpił Lyoto Machidę w U F C. Ciekawy? Kliknij wideo, które właśnie rozwala twój ekran i przeżyj tę legendarną walkę jeszcze raz.